Partoka, jak pójdziemy na polowanie, będzie w sumie sześć wilków.
Stój!
Tak?
Co?
Wyglądasz na biedaka. Nie potrzebujemy takich w naszym mieście.
Przecież już chodziłem przed chwilą z tego miasta.
Ależ ja mam przepustkę.
Dotyczy jedynie drugiej bramy.
No chyba cię coś boli, naprawdę? Dobra, zrobimy magię, bo zostałem skamowany.
Odłóż broń!
Hello?
Słyszałam co innego.
Spryciarz!
On po prostu...
No cho...
Teraz będzie ciężej troszeczkę. Chociaż... Nie, faktycznie, jak, jak walczy mieczem, to walczy normalnie.
Nie przestawaj! Ha! To było nie...
Stać!
Nikt nie może wejść do magazynu.
O co chodzi?
Dobrze wiesz o co. Nie trzeba nam w mieście pieniaczy. Dlaczego mielibyśmy cię wpuścić?
Mam glejt. Przecież glejt mam. No dobra, nie być tak.
Mam tu zioła dla alchemika Konstantina.
sto expa dostałem jeszcze.
Ach, tak. W takim razie pokaż mi, co przynosisz.
<laughs> Co się stało? Halo, gra mi się zepsuła.
Tak. Wygląda...
Czekajcie, gdzie? Tak patrzę, o, wychodek dodali. Halo, panie Goblinie, proszę przestać umierać za mną tyle razy.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Może chcesz dla mnie od tej pory pracować?
Nie wiem, czy będę w stanie ci pomóc.
To było oczywiste.
Ile chcesz?
pięćset sztuk złota.
A właśnie, a propos, bo y, ostatnio Wodociągi pytał, że to jest, y, że ta zbroja y, robi ze mnie gigaczada. Jak zdejmę zbroję, to też jestem gigaczadem. Możemy dla testu zobaczyć, jak będziemy wyglądać bardzo, będąc bardzo szczupłym. Szerokość ciała mała, budowa ciała bardzo szczupła. O, teraz jestem Spidermanem. Elo. <laughs> Co się stało? Co tu?
No chodź, parszywa bestia.
Chłop, co, co ty kurwa robisz w beczce, ty? Stefan, żyjesz tam? Terraria to jest taki, taki Dark Souls właściwie, jeśli chodzi o survivale. Nie na zasadzie, że jest walka trudna czy coś, tylko po prostu odnaleźć się tam na początku, jeśli nic nie wiesz, to jest dramat. I to taki dramat, że aż Access Violation mi wyjebało. <laughs> Panie Bronisławie, proszę się uspokoić. Jeszcze bałem się powiedzieć na tą wyspę, że, że coś mnie <laughs> w wodzie.
A few moments later.
O, jaka rybka skacząca z góry. O kurwa, jednak atakuje tutaj coś. Ale się przestraszyłem. What the fuck? Jezus Maria. No come on, spadaj! No, zdechnę. O, żyję, dobra. What the fuck? To bije! Co jest?
Uważaj. W końcu i tak cię dorwę.
No kurwa, pójdziesz won.
Teraz każdy już o tym wie.
Tylko ona w ogóle ten, pilnuje tam te wejście.
Doprawdy to interesujące.
Dobra, panie obywatelko, zrobimy jeden mały...
Stój, tchórzu!
Machnium, co to na to, chodź.
Hello? To zrobimy jeszcze tak. No i pięknie. I siedź tam w wodzie, nie wychodź. Czemu ja w ogóle mogę strzelać do pustyny jagody? Kurde. Chodź. No zobacz, masz mięsko z kumpla. Po tych grzybach cię po prostu brzuch boli. Cześć, żółw. Jak ja nawet żółwia nie mogę na hita wyjaśnić, kurwa, co jest? Ale ten bolid siedzidy, Jezus Maria. dwadzieścia dwie godziny grania w grę. Żółw na dwa hity spływa. <laughs> Co jest? Scam. Okej, załóżmy yy, zbroję bandytów. Jak oczywiście na początku pójdę do Bonesa.
Nope. Nope.
No kar!
Nope.
No dawaj!
Nope.
Jedna strzała!
Nope. Nope. Nope.
Aha! dziesięć razy na koniec nie trafiłem, kurwa!
Coming to get you, boy.
Co on robi? Gdzie ty biegniesz, pajacu?
Gonna eat your ass, boy.
On jest inteligentny! O kurde, myślałem, że on spadł. Teraz spadł. Nie! Nie! Właś! Elo. O.
Fuck this shit, I'm out.
Okej, czyli szamana mamy z głowy. Co to za Matrix był przed chwilą? Na trzy procent włóki od y, Jacka, a potem wszystko walimy w czytanie tabliczek, tabliczkami dobijemy dalej.
Hej. No. Jeśli chcesz poznać na...
To tak szczerze mówiąc, to...
Ki...
Co?
Kilof.
Wow, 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 wow. <laughs> Jakim cudem ty myślałeś, że stąd doskoczysz do mnie? Może rykoszetem. Ale to za wysoko stoję. O, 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 o! O, nope. A szybko, szybko trzeba strzelić. O. Haha! Mam cię, łajzo, chodź tu. Nie! Co jest? <laughs> Wrzucił mnie na górę z powrotem. Dzięki ci, roztwór kumplu. Bije niewidzialnego smoka. O, pojawił się.